Ostatni rok, a właściwie pierwszy i ostatni, bo agencja działa od nieco ponad roku, to niezwykle intensywny okres w czasie dla instytucji, zwłaszcza że w tak zwanym międzyczasie mieliśmy jeszcze COVID, a więc bardzo intensywną akcję związaną z alokowaniem około pięćdziesięciu milionów złotych na ten konkurs. Zwracam uwagę, że to była niezwykle szybka rola instytucji i tak naprawdę szybka ścieżka dla badaczy, która umożliwiła polskim naukowcom włączenie się w międzynarodowe prace badawcze w kierunku właśnie nowych leków na koronawirusa, opracowania polskich testów i być może również położenia pewnego wkładu, jeżeli chodzi o rozwój szczepionki. E, oczywiście to był rok organizacyjny i agencja no, zyskała ciało, mamy siedzibę, zatrudniamy blisko siedemdziesiąt osób, a więc mówimy o sprawnej już instytucji, która obraca rokrocznie dużymi pieniędzmi. Niezwykłym sukcesem okazał się pierwszy konkurs na niekomercyjne badania kliniczne. Blisko pół miliarda złotych wydatkowaliśmy do uniwersytetów, instytutów naukowo-badawczych po to, żeby polscy pacjenci mieli dostęp do najnowocześniejszych terapii. No, powiedziałbym tych, którymi niechętnie zajmują się wielkie firmy farmaceutyczne, a więc pewna odpowiedzialność społeczna, która ciąży na instytucji publicznej, została wykonana. Cieszę się, no bo jest to tak naprawdę realizacja tych obietnic, które złożyliśmy pacjentom, powołując tą instytucję do życia. No i podsumowując ten pierwszy rok, na pewno warto powiedzieć o ostatniej rzeczy, która również jest pewnym zakończeniem procesu, który rozpoczęliśmy rok temu, a więc dzisiaj podpisałem decyzję, która tworzy program rozwoju technologii C A R T-cell, czyli niezwykle innowacyjnej terapii, która trafi do polskich pacjentów, dotychczas niedostępnej, no i która myślę, że zmieni życie wielu polskich chorych.